Sterowanie za pomocą pilotów czterysta trzydzieści trzy megaherce o stałym kodzie. Witam serdecznie. Na samym początku chciałem podziękować koledze Zibiemu. Mm, taką płytkę mi zaproponował, bym nabył. R X B sześć to jest odbiornik superheterodyna. Za chwilę o nim powiem parę słów. I oczywiście podpięte jest to do Arduino. W moim przypadku to jest Nano. I standardowo przekaźnik. Piloty, mm, tak jak już powiedziałem, jednokanałowe, czterysta trzydzieści trzy megaherce. Kupiłem je na Allegro. Cena tych czterech pilotów nie przekroczyła pięćdziesięciu złotych. Pamiętam, że od tego samego sprzedawcy musiałem coś dokupić, tak żeby nie zapłacić za przesyłkę. Także niecałe trzynaście czternaście złotych taki pilot jest do nabycia. Ewentualnie z, z AliExpressu gdzieś tam albo z jakiegoś innego portalu. Tylko wiadomo, no, to trzeba troszkę poczekać na tą przesyłkę. Tak jak mówię, cztery piloty o stałym kodzie. Yy, program, który mm, pokażę na Arduino, będzie odczytywał wszystkie kody, które się znajdują pod tymi przyciskami. Jak tutaj na przykład jest kod zero zero jeden, tu zero zero dwa, zero zero trzy, zero zero cztery, to tutaj może być zero zero pięć albo zero zero jedenaście nawet, czy dwanaście. Różne kody są pod tymi przyciskami, tylko yy, dlatego o stałym kodzie, bo po przyciśnięciu jednego przycisku pilot wysyła nam stały kod i ten kod odbiera ta płyteczka, ten odbiornik. Tak jak mówię, yy, fajna sprawa, jest dosyć mm, ciekawy ten odbiornik, nieduża płytka, tak jak mówiłem wcześniej, super heterodyna. O to chodzi, że tu jest w środku taki generator, który yy, jakby nie zbiera zakłóceń z zewnątrz, tylko mm, selektywnie odbiera ten kod, który, mm, który wysyła pilot.
Podłączenie tego, tej płytki jest bardzo proste. Za chwilę, za chwilę może pokażę podłączenie i yy, Arduino Nano, które też tutaj dajemy zasilanie. Yy, wejście danych jest na dwójkę. Zaraz też to omówię, ewentualnie yy, może znajdę schemat. Nie wszystkie schematy na, w internecie są poprawne. Jest pokazywane tam pod jedenastkę, pod, pod dziesiątkę, pod różne piny w tym Arduino. Z tej oczywiście płytki, ale to jest jednak, nie wiem, czy błąd, czy po prostu yy, ktoś ma jakąś inną płytkę. W każdym bądź razie no to nie będzie chodzić pod innym, pod innym yy, wejściem tutaj Arduino niż pod yy, dwójką, tak? Dokładnie pod D dwa. I oczywiście yy, tutaj z Arduino wyjście to już w programie sobie ustawimy do sterowania tym przekaźnikiem. Ale w dzisiejszym odcinku chcę tylko pokazać, jak yy, przeczytać te wszystkie kody, które są tutaj w tych pilotach i którą bibliotekę ściągnąć. Może teraz yy, pokażę, jak to prawidłowo podpiąć tą płyteczkę. Płytka wygląda tak. Z lewej strony jest antena. To jest ten jeden pin, który można podpiąć do anteny, ale w moim przypadku to nie jest konieczne. I przy odpowiedniej antenie no, można się pokusić na odbiór tego sygnału gdzieś na sto pięćdziesiąt metrów. Później mamy G N D, to są dwie masy razem ze sobą podpięte z, z drugiej strony płytki to widać. Plus pięć woltów i z jednej strony, i z drugiej strony płytki, gdzie tutaj mam żółty przewód podpięty do plus pięć woltów i on idzie bezpośrednio z Arduino. Później mam dwa wyjścia, które są, to jest wyjście danych i to wyjście danych idzie pod y, dwójkę, pod D dwa na Arduino Nano. Nie tak jak gdzieś tam widziałem w schematach pod jedenastkę, czy tam pod, pod siódemkę, czy pod jakiś inny pin, tylko pod dwójkę, bo inaczej to nie będzie yy, działać.
Tam chodzi o odpowiednie przerwania w tym Arduino, tak żeby, żeby po prostu czytał, żeby te dane, które wchodzą do Arduino, były czytane i na końcu masa. Także to mamy tą sprawę. Tutaj anteny nie będę podłączał. Mi to w zupełności wystarczy. Próbowałem to gdzieś na odległości pięćdziesiąt metrów i ten odbiornik superheterodyna daje radę. Arduino Nano nie muszę chyba nikomu przedstawiać. Co to za płytka? D dwa to jest tutaj pomarańczowy przewód, wyjście danych i zasilanie. Zasilanie jest tutaj z tej strony na brązowym i na czarnym przewodzie. Czarny to jest pięć woltów w moim przypadku, a brązowy to jest masa. Może tak pokażę jeszcze w ten sposób. Jak widzicie, płytka tutaj nad tym mikroswitchem nano. Także na tym się skupię, wgrywam program. Yy, Zasadę taką przyjmujcie zawsze, że jeżeli cokolwiek wgrywacie do Arduino, odpinajcie zasilanie, odpinajcie wyjście danych, tak by ten program prawidłowo się wczytał w, w to Arduino. Za chwilę powiem o bibliotekach, jakie trzeba, trzeba ściągnąć i którym programem yy, testować te nasze piloty. Teraz wchodzimy do programu. Pierwszą sprawą, którą musimy zrobić, to ściągnąć odpowiednią bibliotekę. I ta biblioteka jest R C Switch. Ja może tutaj wejdę w przykładach. Pokażę Wam tą bibliotekę. To jest tutaj R C Switch i pierwsze, pierwszy program uruchomię. Tą bibliotekę tutaj już można zobaczyć w opisie, skąd ją ściągnąć. Ja oczywiście ten link podam w opisie. Ściągacie tą całą bibliotekę i w przykładach pierwszy program.
Oczywiście tutaj trzeba wybrać odpowiednią płytkę, odpowiedni port. Ja to zaraz zrobię, <clears throat> bo muszę wcześniej podpiąć, podpiąć Arduino. Może już to teraz zrobię właśnie. I zainstalować ten program do testowania pilotów. On nam pokaże, czy dany pilot przede wszystkim działa, czy nie jest uszkodzony, i pokaże nam kod, który, który musimy sczytać. U mnie to jest w tym, w, tak jak widzicie, port sześć. Tak mam tutaj zaznaczone i te ustawienia, które widzicie teraz na pulpicie. Dobra, co? Może, może wgram... Aha, no jak wgrywać bibliotekę? No bibliotekę wgrywamy, yy, prosta sprawa, dołącz bibliotekę, tam sobie z GitHuba ściągniecie yy, bibliotekę zip spakowaną, rozpakujecie to, zainstalujecie yy, tą bibliotekę i tutaj w przykładach, jeszcze raz mówię, to jest R C Switch. To jest taki, gdzie ja to mam? Tu. Tutaj są y, przykłady do testowania i to jest ten pierwszy y, program. Także jeżeli mam, mamy ściągniętą tą bibliotekę, wczytujemy pierwszy program. Od razu widzicie, że tutaj pod pinem dwój, dwójka yy, trzeba podpiąć tą płytkę do Arduino, płytkę z odbiornikiem R X B sześć. Dobra, i teraz wgrywamy. Wgrywa nam się programik. Ładowanie zakończone. <clears throat> Ładowanie zakończone i teraz może przejdę do monitora, monitora portu szeregowego. Ustawiamy, tutaj mamy dziewięćset, dziewięć, dziewięć sześćset, tutaj też mamy dziewięć sześćset, to też jest ważne, bo jak ktoś ma inaczej przestawione, to nie będzie widział, jak ten dany pilot działa. Przyciskam jeden.
Jeden pilot, jeden guzik w tym pilocie, teraz drugi, trzeci i czwarty. Także wszystkie, wszystkie piloty działają i w każdym pilocie jest cztery przyciski, więc następny pilot będzie o innym kodzie. Oczywiście ten kod to jest ten pierwszy osiem osiem siedem dwa trzy dwa osiem na przykład w tym przypadku to jest pod tym jednym przyciskiem. Pod drugim przyciskiem jest taki, taki numer. Później jest taki numer. Także te numery musimy sobie zapisać. Yy, załóżmy, przyciskam pierwszy pilot. A tu może wyczyszczę. Pierwszy pilot. I teraz tak, A. To jest jedenaście siedemdziesiąt początek. Przycisk A. Teraz, teraz przycisk B. jedenaście siedemdziesiąt pięćdziesiąt sześć. Przycisk C. jedenaście siedemdziesiąt pięćdziesiąt sześć i osiem końcówka. I przycisk D jedenaście czternaście. I to mam pierwszy pilot i dobrze jest to wszystko sobie skopiować do notatnika i zapisać, że pierwszy pilot pod A miał taki yy, kod, pod B taki kod, pod C taki kod i pod D jest taki kod. To jest jeden pilot z czterema przyciskami. Yy, Później za pomocą, yy, za pomocą tych, tego kodu możemy sobie na przykład na literce A w pierwszym pilocie włączyć światło, na literce B włączyć gniazdo dwieście trzydzieści woltów albo jakieś urządzenie i tak dalej, i tak dalej. Ta identyfikacja tych kodów jest nam potrzebna po to, żeby wiedzieć, pod którym przyciskiem jest który, który kod i co, co tymi pilotami można sterować. Na przykład mamy cztery piloty i pod literką A chcemy, chcemy włączyć światło. No to jeden pilot ma pod A ma jedenaście siedemnaście, drugi osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa, trzeci dziesięć dziewięćdziesiąt siedem i czwarty jedenaście osiemdziesiąt. I to sobie zapisuję i jak będę może w następnych filmach uruchamiał przekaźnik, ewentualnie dwa przekaźniki albo trzy, albo jakieś inne urządzenie, To muszę wiedzieć, że pod literką A w czterech pilotach są właśnie takie, yy, takie kody. Może jeszcze raz pokażę to. Yy, może jeszcze raz pokażę to yy, nie w programie, tylko tak, żeby było widać, że ja to naprawdę robię z pilota. No i teraz zobaczcie, mam pilota, monitor portów, z tyłu jest ten program, co Wam pokazywałem. Literka A, wyskakuje kod, B, wyskakuje kod. I tutaj zobaczcie, na pilocie też świeci taka niebieska diodka, że pilot zadziałał. Może teraz zobaczcie. I jest następny kod. I jest jeszcze jeden kod. I teraz może tu odłożę drugi pilot. Drugi pilot jest oczywiście inny kod. Tutaj następny kod. Także wszystkie piloty działają. Wszystkie y, mają tutaj y, jakieś kody zapisane. To musimy sobie po prostu przepisać, by wiedzieć, co w programie pod literką A na przykład, czy pod literką B zamieścić. Ten program, który Wam pokazałem, to jest do sczytywania kodów z pilota. Dobra, na razie tyle. Dzięki za uwagę. Jeśli ktoś jest zainteresowany, jak to działa z, z lampą na przykład, czy z gniazdem, piszcie w komentarzach. Nie wiem jeszcze, gdzie zastosuję tą płytkę i te, ten odbiornik i piloty. Myślałem o lampie zewnętrznej lub o jakimś urządzeniu. No, ciekawa płyteczka. Można też za pomocą tych pilotów, kolega Zibi zrobił ściemnianie, rozjaśnianie paska ledowego. Też można to ogarnąć za pomocą tych pilotów. Wiadomo, włącz, wyłącz, otwieranie czy zamykanie jakichś bram, czy, czy zdalne włączenie jakiegoś urządzenia. Dobra, dzięki za uwagę. Subskrybujcie kanał, piszcie pod filmami. To mi daje motywację do pracy.
I pozdrawiam.